Na spokojnych wodach u wybrzeży Portugalii załoga fregaty Albatros prowadziła rutynowy patrol. Wszystko wydawało się zwyczajne, aż operator radaru nagle zauważył obiekt poruszający się dziwnie wolno i nieregularnie. Kapitan Rodrigo Esteves spojrzał przez lornetkę i zamarł. Na horyzoncie majaczył ciemnozielony statek o nietypowym kształcie, częściowo zanurzony, jakby zaprojektowany do ukrywania się przed wzrokiem. Rozkaz padł natychmiast: wysłać łodzie pościgowe. Gdy jednostki przyspieszyły, tajemniczy statek próbował uciec, ale nie miał szans. Po krótkiej, nerwowej pogoni marynarze wdarli się na pokład i otworzyli właz prowadzący do środka. To, co zobaczyli, nie mieściło się w głowie. W ciemnym wnętrzu, przypominającym prymitywną łódź podwodną, znajdowało się kilku Kolumbijczyków, wycieńczonych i zaskoczonych, że ktoś ich przechwycił tak daleko od ojczyzny. Jednak prawdziwy szok czekał w ładowni. Metalowe kontenery wypełnione białym proszkiem. Po przeliczeniu okazało się, że to ponad 7 ton narkotyków o wartości przekraczającej miliard dolarów. Wśród zatrzymanych byli niezwykli przemytnicy, lecz wysoko postawieni ludzie powiązani z jednym z największych karteli Ameryki Południowej. Próbowali dostać się do Europy, licząc na szybki zysk i nowe kontakty. Gdyby nie przypadkowe wykrycie na radarze, ta łódź mogłaby zniknąć w oceanie bez śladu. Dla marynarzy była to operacja, którą będą wspominać do końca życia, odkrycie, które na zawsze zmieniło bieg wielu wydarzeń.